O, oko mnie boli. Siema, z tej strony ErwoxX. Jesteśmy właśnie w studiu i za chwilę będziemy podpisywać płyty Internetowej Rodziny, którą zamówiliście. Jest 11 sztuk. I kurczę, zaraz bierzemy się do tego i tak jak obiecałem, będę również odpowiadał na różne pytania, takie luźne podczas podpisywania płyt. Co mogę? Tutaj mam telefon z pytaniami, jakąś wodę, w tle leci jakiś luźny bicik. I co, możemy zacząć. Zacznijmy od początku. Tutaj jakiś pytań. Wika 5 Kori tak zadała kilka pytań. Co u ciebie, jak życie i jakie masz marzenia odnośnie z piosenkami lub czy je spełniłeś? U mnie wszystko dobrze, życie też, zdrowie jest, więc jest jak najlepiej. A jak chodzi o muzykę, to można powiedzieć, że po części spełniłem, bo wydałem płytę. Chociaż wiadomo, takim moim teraz marzeniem, żeby wydać w 100% legalną płytę, żeby mógł pójść do Empika i żebym mógł ją zobaczyć. To jest chyba takie najbliższe marzenie i żeby ta płyta uzyskała status złotej płyty. To chyba będzie taki naprawdę szczyt marzeń. I proszę, pierwsza płyta podpisana ErwoxX, dziękuję i uśmieszek, bo trzeba być naprawdę wesołym, trzeba być mile nastawionym do życia. Kolejne pytanie od Davidowskiego. Byłeś za granicą, do jakiej idziesz szkoły średniej, ulubiony fast food i ulubione anime? Pierwsze, byłeś za granicą? Tak, byłem. W tym roku również planuję jechać za granicę, dokładnie do Włoch. Na taki luźny wypad, na wakacje, żeby sobie wiadomo odpocząć. Do jakiej szkoły średniej idziesz? Planuję iść do liceum. Fast food to chyba taki klasyczny hamburger. A ulubione anime... I kurczę, to jest ciężkie, bo jakbyśmy mówili o starym anime, jeszcze za czasów, kiedy był Jetix, no to Shaman King tutaj jest na pierwszym miejscu, albo jeszcze Inazuma Eleven kiedyś była emitowana. Sao za bardzo, Sao można by powiedzieć, bo jednak miała ten nick Kirito. A tak to chyba nie mam swojego ulubionego. Mam oczywiście jakieś anime, które bardzo lubię, ale ulubionego chyba nie mam.
Tak mi się coś zdaje. Tak, każde anime lubię na swój sposób. Druga płyta. Jedziemy dalej. Od Dat Foxu. Kiedy koncert, kiedy stream z Rap Battle i kiedy zrobisz delfina na voice chacie, na Discordzie, bo jakby ktoś nie wiedział, to mam Discorda, zapraszam, link w opisie, dodawajcie. Kiedy koncert? Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Jestem chętny na różne propozycje na zewnątrz. Stream z Rap Battle, nie robię streamów. A kiedy zrobisz delfina na voice chacie? A może kiedyś. <laughs> To się zobaczy, jak będzie okazja. Bo czemu by nie? Ale to wiadomo też, nie za głośno, bo potem przypał rodziców byłby, co nie? Dobra. Kolejna płyta. Ty masz jakiś ten długopis? Wezmę jakiś drugi długopis czarny. Bo ten już zaczyna powoli. Kolejne pytania, kreskówki. Dobra. Ja się napiję. Kreskówki.pl. Ile chcesz mieć najwięcej subskrypcji? No kurczę, jak najwięcej, <laughs> nie? Ty, kto by nie chciał mieć jeszcze więcej subskrypcji, ale na razie mam 80, przynajmniej na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam. I takim moim marzeniem, że do wakacji planuję, żeby było ze 100 subskrypcji. To będzie naprawdę taki wynik zadowalający. Jeszcze kurczę, tak chciałbym chwilę pogadać o płycie. 14 numerów, Internetowa Rodzina, ErwoxX. Na pewno najwięcej emocji we mnie jeszcze raz. Jak chodzi o numery, które właśnie są na płycie, to najwięcej emocji we mnie wzbudziła chyba Prawdziwa Rodzina. Ze względu na to, że po prostu jest to szczery utwór, w którym jest mało rymów, mało flow, po prostu jest on recytowany wręcz, można by powiedzieć. I to jest ważne, że ten numer, znaczy Prawdziwa Rodzina, nie będzie na YouTubie. Tak samo Internetowa Rodzina, Prawdziwa Rodzina oraz intro, jak i podziękowania, bo to są takie podstawowe.
To myślę, że no te 4 numery nie będą jednak na YouTubie, bo nie chcę, gdzieś tam chcę, aby to zostało na płycie. To jest coś zrobione specjalnie tylko na płytę i tylko tam to ma się znajdować. Oksen, siemka, oto moje pytanie, czy uważasz, że JoJo to najlepsze anime? Nie, nie uważam tak, chociaż lubię to anime. To nie jest ono według mnie najlepsze, chociaż ma ciekawą kreskę, to trzeba jednak powiedzieć. Ma ciekawą kreskę i na pewno ciekawą fabułę, ale na pewno są lepsze anime niż JoJo. Następne od użytkownika JGGR. Dlaczego płyta jest oldschoolowa i czy będzie w przyszłości inne brzmienie? Fajnie, że ktoś to zauważył, że zadał takie pytanie. Dlaczego płyta jest oldschoolowa? Ponieważ w oldschoolu dobrze mi się jednak odnaleźć. Old school to jest typ muzyki, w którym dobrze mi się odnaleźć jako artysta, jako muzyka i dobrze mi się przez nią wyraża. Łatwiej mi się pisze teksty przez nią. Łatwiej mi się pisze teksty pod beat oldschoolowy, tak mi się zdaje. No, to jest taki chyba największy powód. Na pewno w przyszłości będzie coś innego. Jakieś plany są. Powoli zarysy. Ale to wszystko w swoim czasie. Melix, wyślesz mi płytę za darmo, Plox? Oj, Melix, Melix. Oj, Melix, Melix, Melix. No co ja ci mam powiedzieć? Mamy siebie znajomy na Discordzie, na Facebooku, znamy się, poznaliśmy się. A miałaś kupić, a miałaś kupić, a miałaś kupić płytę. Mam nadzieję, że jeszcze kupisz i będę mógł ją dla ciebie podpisać. Ale <laughs> odezwij się do mnie na PW. Pogadamy, ustalimy szczegóły, jakąś kompromis, jakaś może wymiana będzie. Sofia, no i pozdro, i fajnie. Pozdro. Kenma, nie wiem jakie pytać. Co? <laughs> Jeszcze raz. Kenma, nie wiem jakie pytanie ci zadać, więc napiszę ci UW. No to UW. Dazai. Ho, ho, ho. Matka wie, że ćpiesz?
Nie, ponieważ nie ćpię, a jakbym ćpał, to mama ćpie, że wiem. Jedziemy dalej. <laughs> O, to chyba jest dobry użytkownik Mirra Label. <laughs> Pozdro. Dlaczego rap? Dlaczego by nie? Dobrze mi się przez niego po prostu wyraża. A myślę, że jakbym wziął inny gatunek typu jazz, pop czy rock, to bym nie dał rady, bo rap.
Siema, z tej strony ErwoxX do przyszłości. Zauważyłem, że pewne pytania się nie nagrały, więc je po prostu teraz powtórzę. O kim nawijasz w ReZero? I to pytanie zadał Bookens. Nawijam po prostu o pewnej osobie, która teraz mocno miesza w moim życiu prywatnym, jak można po tekście piosenki wywnioskować. I jest to bardzo ważna dla mnie osoba. Nie podam ani imienia, ani nazwiska, ani nawet pseudonimu, bo ta osoba nie siedzi w internecie, bo to chyba logiczne, że dane osobowe, RODO i tego typu. Czemu SAO od Gibsona? A ze SAO jest to tak, że SAO to było chyba moje takie pierwsze anime, od którego byłem taki uzależniony. W ciągu jednego dnia obejrzałem 27 odcinków. W ciągu 3 dni obejrzałem wszystkie odcinki, jakie tylko były możliwe na temat właśnie SAO, wszystkie filmy dodatkowe, wszystkie odcinki poboczne, wszystkie po prostu w Wikipedii przeczytałem, ciekawostki, no i strasznie po prostu się zajarałem tą fabułą i historią po prostu przedstawioną w tym anime. Co cię boli od Poki? O Boże, wiatr. Co cię boli? Zapytał się Poka. Boli mnie to, że Rychupeja ma szansę uczciwie zarobić. <laughs> A tak na serio, jak chodzi o muzykę, boli mnie to, że wielu młodych artystów nie ma szans na przebicie się, nie ma w ogóle możliwości pokazania się większemu gronowi, większej publiczności. Boli mnie to i kurczę, jest to mega przykre, bo na przykład taki kamerzysta, kurczę, ma po kilka milionów wyświetleń, a robi muzykę, jaką robi. Sam nie robi najlepsze, ale no kurczę, szanujmy się, tak. On ma możliwości chociażby jak chodzi o sprzęt. Ja nagrywam w domu kursy na zwyczajnym mikrofonie z Biedronki za 50 zł. I kurczę, boli mnie to, że wielu jest młodych, fajnych, utalentowanych muzyków, którzy po prostu nie mogą się pokazać większej publiczności, nie mają po prostu takiej siły przebicia. Ale okładka od Jan Gonalv, a nie wiem, to nie jest za bardzo pytanie, ale tak, okładka jest kozacka. Zrobił ją specjalnie dla mnie Kenji, którego pozdrawiam serdecznie. Okładkę płyty przednią i tylnią właśnie zrobił Kenji, a logo SLB zrobiła właśnie Kimiko. Kawał dobrej roboty zrobili. Więc to były takie odpowiedzi na te pytania, które się nie nagrały. I teraz wracamy do Q&A. Pozdro.
No i co? Kurczę, fajnie, mega. <laughs> No i na dzień dzisiejszy ostatnia podpisana przeze mnie płyta ErwoxX. Płytę co można zamawiać, piszą mi na Instagrama, link w opisie, tak samo na Discorda zapraszam, czy na maila mirralabel@onet.pl. Tam też proszę się kontaktować. No i co mogę powiedzieć? Internetowa rodzina już jest. <laughs> Dzięki wielkie za wszystkie zamówione preordery. Płytę cały czas można zamawiać w nieograniczonych ilościach. Pozdrawiam, widzimy się w najbliższych piosenkach. I dzięki wielkie za wszystko.